Siema majstry. Hurra! W końcu koniec spawania. Taczuni. Jestem wykończony. Zobaczcie efekt. Z tym dzisiaj się bawiłem i z rozpórkami tam na dole. Takie dałem rozpóreczki i stężenia jeszcze pionowe. Co by się wszystko razem trzymało. Tu takie okucia krawędzi, różków. I tu wzmocnienia, tak jak mówiłem. A ta blacha tutaj krzywa to się jeszcze wyklepi. Się wyklepie, będzie dobrze. Będzie równo. O, i tak to wygląda tu przy ośce. Wszystko obspawane dookoła. Jutro malujemy. Jutro malujemy wszystkie sztuki. Wszystkie cztery sztuki. O, te też są już na gotowca. Kółek nawet nie zakładam. Będziemy jutro malować na raz wszystkie cztery. I fajrant, fajrant, fajrant z taczkami. Gites. Także więc do malowania. Do następnego. Heja.